Dzień dobry wszystkim. Bardzo serdecznie witam, szczególnie dzieciaki, które chodzą do mnie na palce lizać. Tęsknię za Wami i bardzo żałuję, że nie możemy się spotykać w klubie, żeby razem gotować. Ale kochani, jeśli przetrwaliśmy 45 minut gotowania spaghetti, to przetrwamy wszystko. No i żeby się z Wami spotkać poza klubem, to dzisiaj zapraszam do mojej własnej kuchni. Ugotujemy sobie danie, do którego zainspirowała mnie pani Dorotka z A Dlaczego? Pani Dorotka powiedziała wczoraj, że wszyscy mamy teraz spiżarnię jak hobbici. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, kto to są hobbici. Jeśli nie, bardzo polecam wspaniałą powieść Hobbit, czyli Tam i z powrotem, pana Tolkiena. Ale myślę, że większość z Was już wie, kto to są hobbici. To są elfy, krasnoludy i w ogóle wszyscy ci, którzy żyją w Śródziemiu, świecie, który ten autor stworzył. Nie wiem do końca, czy powinniśmy gotować jak hobbici, szczególnie teraz, szczególnie jak pan Bilbo Baggins, bohater Hobbita. Pan Bilbo Baggins bardzo lubił jeść i gotować, co było widać po jego brzuszku na przykład. Więc pomyślałam, że my może niekoniecznie będziemy gotować w stylu pana Bagginsa, tylko przeniesiemy się troszeczkę na mapie. Przeniesiemy się do Rivendell, tam gdzie żyły elfy. Jeśli ktoś czytał albo oglądał Hobbita, to wie, że w trakcie swojej podróży on tam trafi. I dzisiaj trochę zmieszamy sobie właśnie kuchnię hobbitów, taką bardzo angielską, z kuchnią elfów, może troszkę lżejszą, i zrobimy pudding z Rivendell. Aby przyrządzić nasz pudding dla elfów, który zasmakuje jednak też hobbitom, będziemy potrzebowali tak: mrożonej wiśni, jednej paczki, troszkę mąki albo skrobi ziemniaczanej, cukru, miodu, odrobinkę aromatu migdałowego, połówki cytryny, dwóch bananów, nasion chia, porozmawiamy sobie później o nich, one są centrum tego projektu, jogurtu naturalnego, który jest tam w miseczce, owoców jakichś do dekoracji, ja wybrałam borówki amerykańskie, akurat były w promocji, odrobinkę mięty, także do dekoracji, na pewno dużego rondla albo garnka o grubym dnie, miarki albo szklanki, wyciskarki do cytryn, deseczki, noża, małej tareczki do ucierania skórki z cytryny, łyżeczki jakieś, no i jakichś ładnych pucharków albo naczyniek, żeby ten nasz pudding później pięknie podać. To są takie proporcje, powiedzmy, na 3 osoby, takie rodzice i dziecko, więc jakby ktoś potrzebował, to później podamy listę składników, które będzie można pomnożyć dowolną ilość razy. Całą operację zaczynamy od otarcia skórki z połowy cytryny. Cytryna musi być bardzo, bardzo dobrze umyta, najlepiej wyszorowana namydloną szczoteczką. Dobrze pachnie. Trochę Bożym Narodzeniem. Nie, właściwie Wielkanocą bardziej. Kiedy mamy już utartą skórkę, odłożyłam ją, przekrawamy tę cytrynę na pół.
I wyciskamy sok z połówki cytryny. Jak ktoś nie ma wyciskarki, to można to po prostu zrobić łyżeczką, naciskając tam w środku, tak wyduszając. Teraz pora na nasz bananowy wkład do puddingu. Trzeba je obrać. Ostrożnie przy krojeniu na palce, szczególnie młodsi kucharze. Pokroić. Im bardziej dojrzałe banany w tym przypadku, tym lepiej. Więc takie mocno już doświadczone życiem banany będą najlepsze. Jeśli gdzieś tam w kącie kuchni taki leży, to to jest najlepsza pora na niego. Dobrze. Okay. Teraz musimy jeszcze bardziej rozdrobnić banany. Rozduszamy je widelcem. Moje się tak łatwo nie poddają, bo nie są takie porządnie dojrzałe. Ale spokojnie, to nie musi być jakiś krem bananowy. Małe kawałeczki też będą ok. Tadam! Najważniejsze. Właśnie. Podstawą puddingu z Rivendell jest jogurt naturalny, wymieszany z nasionami chia i, uwaga, uwaga, to jest bardzo ważne, zostawiony na noc. Więc na przykład jeśli byście chcieli zrobić pudding na śniadanie dla swojej rodziny, to najlepiej wymieszać to wszystko wieczorem, zostawić na noc i wyjąć rano. Tylko nie zapomnijcie o tym, bo to pewnie wykiełkuje wtedy. Więc nasiona chia tak wyglądają. Takie małe ziarenka. Bardzo fajnie zachowują w kontakcie z płynem. Znaczy pęcznieją i w kontakcie z jogurtem tworzą coś, co wygląda, no powiedzmy to sobie wprost, wygląda jak żabi skrzek. I właśnie o to chodzi, bo dzięki temu robi się taka fajna, kremowa paćka. Jest super bazą dla wszelkiego rodzaju puddingów. I właśnie do tej paćki dodamy banany rozduszone. Dodamy troszkę miodu. Dodamy troszkę cukru waniliowego. Fajny jest taki z prawdziwą wanilią. Poszukajcie takiego. Tak, do smaku, jak lubicie. Może być też pasta waniliowa, żeby ten smak wanilii trochę był. I odrobinę soku z cytryny. Sok z cytryny już mamy, z tej połówki cytryny. Dolewamy troszkę bananów. Tak, około łyżeczki. O. I teraz wszystko razem.
Wszystko razem mieszamy. Ok, to są takie mniej więcej proporcje. Jeden duży kubeczek jogurtu, czyli 400 ml, taki duży kubek jogurtu naturalnego. Bardzo ważne, bierzcie raczej takie rzadkie jogurty, raczej nie takie greckie, bo nasiona chia fajnie namakają, kiedy jest trochę płynu. Więc duży kubeczek jogurtu i 3,5-4 łyżki nasion chia. Wymieszać, zostawić na noc. O, to wy. Wcale nie podjadałam, wcale. Następny etap to są wiśnie. Jedno opakowanie. Wsypujemy wiśnie do rondla albo garnka z grubym dnem i czekamy, aż one się rozmrożą i troszkę się tak pod duszą podsmażą. Mieszajmy je od czasu do czasu. One zaraz puszczą taki fajny sok. To chwilę potrwa. Na niezbyt dużym ogniu, żeby nam nie przywarły i nie przysmażyły się zbyt mocno. Dajmy im trochę czasu. Spokojnie. Nasze wiśnie musimy troszkę zredukować, czyli odparować z nich część wody, żeby nam tak ładnie zgęstniały. Możemy trochę wtedy zwiększyć gaz. Jak one już się rozmrożą i będą puszczały sok, no to my ten sok troszeczkę odparujemy. Wiśnie nam już bardzo ładnie gęstnieją. Teraz dodamy do nich cukru. Pół szklanki. Ja mam taką bardzo sprytną miarkę, ale bo nie mam szklanki tak naprawdę. Możemy sobie wsypywać to po trochę i sprawdzać, czy taki poziom słodkości nam odpowiada, tylko nie poparzcie się w język. Znaczy, tak mówię, ale ja się zawsze parzę w język. Po prostu jest silniejszy ode mnie, ale proszę, nie powtarzajcie mojego błędu. Teraz dodamy sobie sok z cytryny i aromat migdałowy. Można to pominąć, to znaczy aromat migdałowy, ale połączenie wiśni z migdałami to działa. Dobrze pachnie. Okej. Pamiętacie jeszcze tę skórkę otartą? To teraz jest jej czas. Sok z cytryny. Odlewamy do szklanki albo kubeczka trochę tego wiśniowego płynu i mieszamy go z łyżką mąki ziemniaczanej.
I tę mieszankę wlewamy z powrotem do naszej wiśni. Mieszamy. I patrzymy, jak nam to ładnie gęstnieje. I zaczyna przypominać taką trochę konfiturę wiśniową z aromatem migdałowym. O, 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 widzicie? O to właśnie nam chodzi. Nie poparzę się. Nie poparzę się. Będzie. Teraz jest najprzyjemniejszy moment, znaczy prawie jemy. Zaczniemy od nałożenia naszego kremu wiśniowego. To, tak jak mówiłam, ładnych pucharków albo miseczek. Tylko jak mam kieliszki od szampana. O, tego nie było. Na warstwę wiśni nakładamy nasz żabi skrzek, to znaczy chciałam powiedzieć pudding. No a górę przyozdabiamy jak chcecie. To jest ten najmilszy oprócz jedzenia moment. Ja wybrałam akurat borówki amerykańskie, które swobodnie rozrzucę po powierzchni deseru. Ale słuchajcie, tarta czekolada, bakalie, czekoladowe serduszka, wszystko, jakiekolwiek owoce, maliny są super. O. Om nom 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 nom. I na koniec tutaj przygotowałam specjalnie parę listków mięty. Tadam! Zaręczam Wam, że jeśli zrobicie swojej rodzinie takie śniadanie, to będziecie bohaterami dnia, bohaterami tygodnia. Naprawdę warto. Polecam. Pa!